Cześć. Dobra, jak w tytule. Eksperyment z bakteriami Aquavangarda uważam za zakończony. Chyba rozumiecie dlaczego. No jeżeli... <laughs> Nie wiem, to w sumie to nie wiem, co mam powiedzieć. No, nie wiem, co się wydarzyło, co się zadziało, dlaczego, w którym momencie i tak dalej. O tym trochę później. Może kilka słów do fanów mojego kanału, miłośników mojej osoby i tak dalej. Powiem tak. Ja rozumiem, okej, możecie mieć <laughs> swoje zdanie na moje teorie, moje różne eksperymenty, moje różne działania w akwarystyce i ten, uważać mnie za zjeba, pajaca i różne inne rzeczy. Ale jeżeli uważacie, że Niedzielny wziął, odjebał coś w akwarium i potem próbuje to zgonić, nie wiem, na cokolwiek innego, tylko nie na swoje, nie na siebie, albo, nie wiem, złapałem telefon wczoraj i zacząłem nagrywać tragedię w moim zbiorniku, zanim zacząłem ratować ryby. Albo co gorsza, specjalnie coś odwaliłem, kurde, żeby sobie nabić suby i takie inne rzeczy, to powiem wam tak. To macie zryte berety bardziej niż ja, Trzaskowski, Tusk, Kaczyński i Macierewicz razem wzięci. Bo <laughs> no nie wiem, jakim zjebem by musiał być, żeby robić takie rzeczy. No szkoda słów. No ale dobra, no mówię, zdanie o mnie możecie mieć różne, ale no naprawdę <laughs> podejrzewam, a wiem, że tacy ludzie są, którzy tak myślą. No dobra, mniejsza o większość. Chronologia zdarzeń. Dlaczego uważam, że to przez te bakterie i tak dalej? Bo tak. Cały tydzień zbiornik nie był kompletnie ruszany. Nawet palca tutaj nie zamoczyłem. Nic nie przesadzałem, nie zmieniałem filtrów żadnych, nawozów żadnych nie lałem, bo leję raz w tygodniu, zawsze po podmianie. Zresztą w środę był live, tak? Widzieliście wszyscy zbiornik przez 2 godziny prawie, bliżej niż teraz. Zresztą potem mogę wam wrzucić parę zbliżeń.
Karmię tak jak karmiłem, żadną inną karmą, kurde, wszystko to, co sypię tutaj i czy daję mrożonki, daję to już od wielu, wielu miesięcy. Podmiany też nie było w ciągu tego tygodnia. Ostatnia podmiana była w tamtym tygodniu, w weekend, więc co się zadziało? Rutyna. Rutynowy dzień, jak co dzień, piątek, kończę o 14, 14:20, gdzieś jestem w domu, 14:30, mniej więcej jak tak, przebieram się w moje begesy sławne <laughs> i karmię rybki. To są moje pierwsze czynności, które robię po powrocie z pracy. Karmię rybki. Wczoraj akurat karmiłem suchym pokarmem 350 i ci, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, że te bakterie Aquavangardy dodaję do 60, więc ta jedna buteleczka mi się zostało tam dosłownie, wiecie co? Czekajcie, tu mam tą buteleczkę. Zostało no, milimetr, może 2 milimetry w tej butelce zostało tych bakterii. Może 3 milimetry, no strzelam, nie wiem, bo nie brałem tego strzykawką. Napocząłem nową butelkę, już wcześniej, dzień wcześniej napocząłem nową butelkę, a tą resztkę z tej butelki, jak widzicie, sobie ją ładnie jeszcze wymyłem, no to naprawdę bardzo fajne butelki. <laughs> Takie, wiecie, coś sobie rozrobić, czy nie wiem, lekarstwo, czy coś czasami, nie wiem, no może do czegoś się przyda. I tą resztkę zaraz po karmieniu wlałem tutaj do zbiornika. Jeszcze w akwarium wypłukałem tą butelkę w tym zbiorniku. Zrobiłem sobie obiad. Po obiedzie, ponieważ to jest piątek, liga gra, wiecie, ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja oglądam mecze. 18 godzina, położyłem się przed telewizorkiem, obejrzałem sobie meczyk. Zresztą potem ja wrzucę Wam przebitki, to co wczoraj nagrałem, albo w trakcie będę wrzucał przebitki tego mojego kazania. I oglądałem sobie meczyk i całe szczęście, bo wiecie, na kanale Plus Liga leci mecz po meczu, tam tylko reklamy, to ja wychodzę sobie wtedy na fajeczkę, kurna, i ten, i dalej oglądam. Po tym pierwszym meczu te dwa zbrojniki, które widzieliście na szorcie, one po prostu położyły się z tej strony, z której ja mam głowę. I odruchowo je zauważyłem. Znaczy odruchowo, no po prostu spojrzałem na akwarium, jak to normalne, nie? Tak? Gdyby nie te dwa zbrojniki, całkiem możliwe, że ja bym przysnął albo, kurde, oglądał te mecze do godziny 22 <clears throat> i nie wiem, czy by się udało cokolwiek zrobić.
Jak zauważyłem te dwa zbrojniki, no to byłem w szoku. Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem, nigdy w życiu mnie nic takiego nie spotkało, nawet w takich czasach, kiedy tam, nie wiem, na początku lat 80. czy wcześniej, jak byłem dzieciakiem, miałem tam te 8, 9, 10 lat, kiedy się nosiło akwarium <clears throat> do wanny i myło i nalewało wodę prosto z kranu, tą chlorowaną. Nigdy nie widziałem, nigdy mi tak ryby nie zareagowały i tak się nie zachowywały. Nie wszystkie. Zbrojniki bardzo szybko oddychały. Te dwa, które widzieliście, już były przewrócone na plecy. Moje teleochicle też mam nagrane, kurde, strasznie szybko oddychały, bardzo szybko oddychały. Żadna ryba nie była pod taflą wody. No, oprócz tego jednego drobnoustka, który spuchł. Znaczy dwa spuchły, ale temu jednemu albo zdech i ja go nie widzę, gdzieś leży, <coughs> albo po prostu ta opuchlizna zeszła, bo tam jest jeden jest taki napuchnięty. To żadna ryba nie pływała pod taflą wody. Za to niektóre, nie wszystkie, niektóre miały drgawki. Dosłownie tak jakby, nie wiem, prąd je raził od czasu do czasu i płetwy, i całe ciało po prostu dostawało drgawek, tak? Szczególnie pristelki i neony, bo fantomy nie, fantomy się zachowywały w miarę normalnie. Fantomy się zachowywały w miarę normalnie. Może to po prostu najsłabsze osobniki, te, które są już, nie wiem, najstarsze, czy tam, nie wiem, może schorowane, może, no ciężko mi jest powiedzieć, tak? Ja się nie jestem takim znawcą akwarystyki, jak co niektórzy, którzy potrafią po wyglądzie ryby, czy po wyglądzie kupy powiedzieć, co tam się u ryb dzieje. Więc, no mówię, najgorsze były zbrojniki. Ja tu tych zbrojników mam trochę, ich nie widać w tym zbiorniku, ale one siedzą w tym korzeniu tutaj, <clears throat> generalnie w tych zakamarkach, kurczę, i ich tu jest, nie wiem, nawet nie wiem, nie potrafię wam powiedzieć ile, kurde. To są moje zbrojniki, które ja wychowałem, bo jak pamiętacie, ja tych zbrojników małych miałem od groma, część wywiozłem tam do Polski, tam część, no 15 sztuk, czy tam 20 zawiozłem do Polski. Duże zbrojniki, które tu się mi mnożyły prawie cały czas, sprzedałem, zostawiłem sobie tylko moje maluchy, które u mnie się tutaj urodziły i one już po prostu no, podorastały. No niektóre podorastały, tam były różne mioty z różnych okresów. Niektóre mają 2 lata, niektóre mają trochę więcej, nie no, no około 2 lat, podejrzewam, że najstarsze mają około 3 lat, najmłodszy ma gdzieś tak z 1,5 roku, kurde.
Co zrobiłem? No, podmiana wody, no bo co można zrobić, tak? Mam lekarstwa, mam tu jakieś lekarstwa Eszy, ale to wiecie, o, mam Esza 2000 i aha, Eszy 2000 mam tylko. Miałem jeszcze GDA chyba, ale widocznie się już skończyło. No ale to, no wiecie, no podawanie, ja mówię, podawanie lekarstw na coś, na co się wydarzyło w ciągu paru godzin, to ja nie wiem, czy jest jakieś takie <laughs> lekarstwo. A to naprawdę miało miejsce między godziną około 15, a około godziny 20, 20:30, 20:30 zacząłem działać, nie? Zresztą na którejś tam z przebitek będzie się mecz odbijał, kurde, telewizor będzie się odbijał w akwarium, mecz <clears throat> no, Górnika z... Kurde, <laughs> wyleciało mi z głowy. No mniejsza o większość, kurde. Fornalczyk grał u nich z Pogoni Szczecin. <clears throat> Więc no to było w ciągu no, 5 do 6 godzin, kurno. W ciągu 5 do 6 godzin to się wszystko wydarzyło. Naprawdę po przyjściu z pracy te ryby zachowywały się normalnie. Nic tu się nie działo, nic kompletnie. Jadły, żarły, jak im sypałem jedzenie, zresztą mogę sypnąć teraz też, bo zobaczymy, czy damy troszeczkę. Dzisiaj już dostały wprawdzie, ale to akurat im nie zaszkodzi, to spirulina. Aha, no zrobiłem 50% podmianę, to znaczy tak spuściłem wodę gdzieś dotąd, bo pierwsza moja myśl była, że spuszczę wodę praktycznie do końca, zostawię tylko tyle, żeby pływały, żeby miały ryby gdzie pływać, ale pomyślałem sobie, że to może być też za duży szok dla tych ryb, nie? Więc podmieniłem 50%. Będziecie widzieć, to nagrałem też i w czasie tego, jak woda się spuszczała, czy tam się nalewała, to ja sobie łapałem telefon, żeby udokumentować to. Spuściłem te 50% wody, <clears throat> wlałem, ponieważ woda w kranie u mnie jest bardzo, bardzo miękka i praktycznie RO, to znaczy ma około tam, nie wiem, 80 kurde ppm-ów, czy tam 70 ppm-ów. Mogę zmierzyć, mam tu w szklance akurat nalane, ale to chyba nie ma większego znaczenia. Nabrałem szklankę wody, mam tu nawet jeszcze ją. Nabrałem szklankę wody z tego akwarium.
Jeszcze przed podmianą i powiem Wam, że wymieniłem kilka zdań z Przemkiem P na Messengerze. Przemek P mówi, żebym powąchał tę wodę, czy ona nie śmierdzi. Nie śmierdzi niczym. Tu nie czuć żadnego jakichś zgniłych jaj, wiecie, jakichś takich rzeczy. Wizualnie no widać, tutaj są bąbelki powietrza, to jest woda z kranu. Wizualnie też ta woda się niczym nie różni. Nie ma, no jest, no nie wiem, jakbym teraz nie wiedział, która to jest woda z kranu, to pewnie bym się jej napił, kurna, i nie wiem, co by ze mną było potem, ale odczekałem chwilę, nie wiem ile, naprawdę, nie wiem, ja byłem w szoku, kurde, ja nie wiedziałem, co tak za bardzo robić. Ja telefonem też latałem, kurna, nagrywałem to, bo mówię, no kurna, nie wiem, przestroga dla innych, a może jakieś udokumentowanie dla mnie też, żeby już więcej takich błędów nie popełniać. Po jakimś czasie, nie wiem, pół godzinie czy godzinie, <clears throat> znowu zrobiłem 50% podmianę. I powiem Wam, że po tej pierwszej podmianie, też Wam shorta wrzuciłem już dzisiaj, bo już wczoraj nie miałem ani ochoty, ani jakichś tam <laughs> wielkiego czasu, żeby to robić. Już po tej pierwszej podmianie widziałem, że te zbrojniki zaczęły, kurde, szczególnie ten jeden mniejszy, który na tym pierwszym shorcie był, on bardzo szybko zareagował pozytywnie. To znaczy, że przewrócił się na brzuch, jeszcze dłuższą chwilę leżał, ale już było widać, że łapie kontakt z rzeczywistością. Ten większy dopiero gdzieś koło godziny 23 zaczął, kurde, tam, zaczął normalnie, znaczy normalnie, no, przewrócił się na brzuch, przykleił się do szyby i jeszcze dłuższą chwilę tak siedział. Ja tak do godziny 24, może nawet po 24 jeszcze obserwowałem ryby, już bez światła, tylko przy świetle takim normalnym, domowym. Nie wiem, co się stało. Nie mam pojęcia, nie pytajcie się mnie o to, bo... Aha, no rozmawiałem z Przemkiem P, tak jak wspomniałem tam na Messengerze, wymieniliśmy parę zdań i jeszcze zmierzyłem pH tym moją półprofesjonalnym, czy tam profesjonalnym, kurda, przyrządem do mierzenia pH. pH strasznie poleciało. pH poleciało na 5,4 czy tam 5,42. Musiałbym zajrzeć do Messengera, bo Przemkowi wysyłałem zdjęcie. Też nie wiem dlaczego. <clears throat> Według mnie ryby zostały czymś normalnie odurzone, podtrute. Normalnie podtrute.
Nie wiem, czy to jest związane z tym, co jest u mnie tu w zbiorniku, że te bakterie, powiedzmy, no, ten preparat od Aquavangardy tak zareagował na ten zbiornik, no bo w 60 widzieliście, mam tam, jest zakładka, dolewałem codziennie te bakterie i babki żyją, ten jeden danio żyje. Czy tutaj jest bagno takie, że te bakterie tak kurna zaczęły szybko, mocno pracować, że wywaliło amoniak? Nie mam pojęcia. Nie mam testu na NO2, nie mam testu na NH3, NH4, więc nigdy ten test, znaczy no nigdy, no kiedyś tam na początku stosowałem te testy, ale potem nigdy mi nie był potrzebny. No NO2 zawsze było 0, NH3, NH4 było niemierzalne, albo ewentualnie gdzieś tam kiedyś próbowałem z podłoża coś wziąć, no to gdzieś tam coś się pojawiało. No ale nie po takim czasie. Akwarium stoi, kurna, lata już. Lata nieruszane w takiej formie, jak teraz jest, stoi lata nieruszane. Nigdy nie było problemu z rybami. Jakieś tam choroby kiedyś, coś tam się pojawiało, ale mi jest ciężko powiedzieć, co to było. I to było też lata temu. Czy będę przestrzegał przed tymi bakteriami? Nie, ale ja ich więcej nie zastosuję. Eksperymentu z tą 20 nie zrobię, bo po prostu nie wiem, co by z tego wyszło. A jak mam zabić, nie wiem, 20 gupików, to bez sensu, żebym od kogoś je brał i je po prostu, to mogę od razu spuścić w kiblu. Nie to, że jestem jakiś kurde pruderyjny i tam żadnej rybki nigdy do kibla nie wyrzuciłem, to już też wiecie, bo mi się zdarzyło. Przeważnie chore, tak? Przeważnie chore, ale no w taki perfidny sposób raczej tego nie robię i nie robiłem i nie robię, nie? Że wezmę sobie, a chuj tam rybki, nie? Dobra, tyle. Nie wiem, czy coś wyjaśniłem. Na pewno nic nie wyjaśniłem. Nikt nie wyciągnie z tego filmu żadnego wniosku, dlaczego nie stosować tego, a dlaczego nie ma stosować, czy coś tam, ale no tak się u mnie wydarzyło. Sekwencja zdarzeń jest taka, że to jest jedyna rzecz, którą zmieniłem. To jest jedyna rzecz. Dobra. Dzięki. Jeszcze raz pozdrawiam fanów mojego kanału. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się.